Dominik, dzisiaj mam taki, taki, taką refleksję na temat tego, jak zadbać o wzrost dzięki pracy działów succesowych, bo w, no, kilka razy ostatnio widziałem na Facebooku, na LinkedInie, na różnych konferencjach tematy związane z monetyzacją Customer Success. Z doświadczenia wiem, że Customer Success jeszcze mniej chętnie bierze się za typową sprzedaż i za K P I sprzedażowe niż, niż działy supportowo-serwisowe. I co <laughs> jakby to mnie nie dziwi, bo, bo, bo obietnica kariery jest bardzo mocno związana z pracą z klientem, ale nie sprzedażową. I, i tak sobie myślę, że jak po, myślę, nawet patrzę wstecz na, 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 na moje doświadczenie w różnych organizacjach low, high, tech, techowych i tak dalej, to, to mam taką smutną konstatację, która mi mówi, że sukces we wdrażaniu metodyki Customer Success jest wprost proporcjonalny do tego, jak bardzo uda się przesunąć success w stronę sprzedaży albo po prostu wyciągnąć z centrum kosztowego w organizacji i przesunąć do centrum zyskowego.
Mhm.
Nie wiem, czy słyszysz, co mówię. Mówię o tym, że sukces się odnosi tylko wtedy z działem Customer Success, kiedy on zaczyna zarabiać na siebie.
Słyszę, co mówisz, rozumiem, co mówisz i jest to trudne zagadnienie, z którym myślę, że mierzy się mnóstwo organizacji, jak nie większość, które w ogóle C S mają, bo problem jest taki, że znaczy, zastanówmy się w ogóle, jaka jest przyczyna. Ty powiedziałeś, że jest obietnica tej pracy taka, że o, pomagamy temu klientowi, to jest takie altruistyczne, idealistyczne. Ja tak bardzo długo też miałem.
I ja to słyszę na rynku.
Tak. Natomiast problem jest taki też według mnie, że C S M-owie, Customer Success Managerowie, specjaliści, nie mają odpowiedniego zestawu umiejętności, bo zazwyczaj to są osoby, które są, wiesz, takie miłe do ludzi, pomagałyby, mają dobrą wiedzę, mają fajny balans tych skilli, umiejętności technicznych, umiejętności miękkich, są takie chętne do pomocy, do pogadania, do załatwienia, ale jak już nagle przychodzi, nie wiem, negocjować, coś już dosprzedać, twardo przygotować ofertę, zaczyna się robić problem i wydaje mi się, że C S M taki klasyczny to takich umiejętności po prostu nie ma, musi je dopiero nabyć. To jest bardzo ciężkie, żeby znaleźć osobę, która jednocześnie będzie na przykład dobrym negocjatorem, dobrze przygotuje ofertę, wyczuje odpowiedni moment, żeby klienta upsellować, a jednocześnie będzie taka skora i do pomocy i taka bardzo przystępna. Więc to zacznijmy od tego, że mi się wydaje przyczyną.
No ale to, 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 to właśnie, to z, z czym, z czym, właśnie, to z czym, z czym na zarząd przychodzić, tak? Jako C S M.
Z czym przechodzić na zarząd? No to możemy standardowo przyjść z utrzymaniem klienta, retention, prawda? Czyli, że udało nam się utrzymać tylu a tylu klientów, renewale, odnowienia, że faktycznie churn, odpływ klientów spadł o ileś tam procent, klienci praktycznie nie odchodzą.
Okej, make sense.
To jest dosyć dobra metryka, tylko znowu z nią jest problem, bo to jest ochrona czegoś, co my już mamy.
Mhm.
To nie jest jako taki aktywny zysk, tak jak przybycie nowego klienta do firmy, tylko to jest bardziej podtrzymanie tego status quo, które w tym momencie już mamy. Więc zarząd może być taki,
Okej, ale to jest zysk, prawda?
Czy nie?
Tylko właśnie jak wytłumaczysz, że to jest zysk?
<laughs> Wiesz, zawsze można zrobić eksperyment z częścią klientów pracować retencyjnie, z drugą częścią klientów nie pracować retencyjnie i w długim okresie czasu pewnie coś jesteś w stanie pokazać, chociaż to wcale nie musi być prawda i to nie jest takie oczywiste.
Tak, jest, jeszcze tu jest drugie takie zagrożenie, że wydaje mi się, że jeżeli C S będzie mieć, C S M będzie mieć bardzo z tyłu głowy cele sprzedażowe, typu właśnie przerzucenie klienta na wyższy pakiet, dorzucenie jakiejś aplikacji, dodatków, addonów i tak dalej, to wtedy klient może to jednak wyczuć, że to jest na pierwszym planie, no bo jeżeli ja nagle z tyłu głowy mam, ok, dobra, ale za to dostaję prowizję, oberwię potem, oberwę potem po tyłku, bo nie zrobię targetu takiego a takiego, to to się zaczyna bardzo mocno wysuwać na pierwszy plan i wydaje mi się, że to może być czuć w rozmowach z klientem, że
Mhm. Oczywiście, to się tyczy tak samo działu sprzedaży, który powinien sprzedać klientowi to, co klient potrzebuje w danym momencie, z nadzieją do sprzedaży, a nie wcisnąć wszystko na samym początku. I tak samo z supportem, który też ma dużo okazji sprzedażowych, ale powinien to robić z wyczuciem. Tak mi się wydaje przynajmniej.
tak, z dużym wyczuciem, taka, taka sprzedaż bez sprzedawania, prawda, mimochodem, na bazie, jako, jako wypadkowa po prostu tej relacji, którą się zbudowało, zrozumienia tego, co klient potrzebuje.
Kultura pracy.
Ale tak jeszcze kontynuując ten temat, tak, ten temat sprzedaży przez C S M A, to może warto w ogóle zacząć od, nawet jeżeli to będzie tylko poboczna metryka, ta sprzedaż i wzrost, a na przykład faktycznie będziemy stać przede wszystkim na straży tych odnowień i tego, żeby klient z nami został jak najdłużej i był ambasadorem naszej marki, ale możemy mieć te poboczne cele właśnie sprzedażowe, to może najpierw trzeba się zastanowić, co właściwie C S może sprzedawać.
No tak. No to jest dobre pytanie, bo to jest takie pytanie trochę środkowej drogi. No jakby nie, nie robimy salesa, ale, ale wiemy, że bez ekspansji, bez postępu w dziale, także w relacji z klientami i w przychodach, to, to się, to się nie utrzymamy. No jakby ja w ogóle mam taką tezę, ta moja refleksja, od której zacząłem, to ona jakby nie, nie zmierza takim, w takim kierunku, żeby zamienić Customer Success salesów, ale na przykład właśnie, żeby nie wiem, żeby sobie w, właśnie w kulturze pracy z klientem, w tej mapowanej przez nas ścieżce życia klienta w, w naszym produkcie, na przykład zaznaczyć punkty, w których ekspansja klienta wiąże się z możliwością upsellu, czy dokupieniem jakichś tam usług, prawda? To nam daje taką przestrzeń, to
Okej, czyli takie kamienie milowe na zasadzie na ogół w tym momencie powinien potrzebować rzeczy X.
tak, tak, tak. Czyli musisz sobie je zidentyfikować, popatrzeć, że jeżeli klient zaczął w punkcie A, potem ma A A, potem ma A A A, tak, to przy każdym A coś tam, coś tam musi się zwiększyć, prawda? I część rzeczy zwiększy się po jego stronie, ale część rzeczy możemy my mu dostarczyć za ekstra fee, tak? Bo to jest po prostu...
No to ja ci jeszcze wbiję takie pytanie tutaj, z którym ja, nad, nad którym się zastanawiam od jakiegoś czasu. Ma C S M target, pierdylion procent N R R, Net Revenue Retention. I teraz tak, klientów wszystkich ma na najwyższym pakiecie, już ich nie upselluje, bo tylko na przykład ci klienci z najwyższego pakietu mają faktycznie C S M A.
Nie dotrze do instancji klienta, do aplikacji klienta więcej użytkowników, bo to musiałoby oznaczać więcej pracowników zatrudnionych w zespole, czy to na przykład marketingowym, pisarskim, supportowym, w jakimkolwiek zespole, prawda? Więc musi też firma automatycznie klienta urosnąć, żeby tych ludzi przybyło w firmie, którzy się potem przełożą na dodatkowe, dodatkowych użytkowników.
Mhm.
Nie ma za bardzo jakichś aplikacji, jakichś konkretnych rozszerzeń. On, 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 rozszerzenia po prostu wynikają z tego, że jesteś na przykład w tym najwyższym pakiecie i w ramach tego masz dostęp do integracji X Y Z. Co ja mam sprzedawać?
Wiesz co, to, to jest akurat trudna sytuacja. Pewnie zależnie od produktu będzie można różne rady dać, ale jak, jak, jak powiedziałeś to, co, co powiedziałeś, to od razu mi do głowy przyszło taka wizja, że można by odwrócić trochę tą logikę. No bo wcześniej mówiliśmy o tym, że są kamienie milowe, które klient osiąga, w związku z tym w tych kamieniach milowych, z tymi kamieniami łączy się ekspansja, którą możemy zaspokoić lepszymi zasobami, za które on zapłaci. Ale może też porozmawiać z klientem troszeczkę inaczej, powiedzieć: słuchaj, jesteś tu, chcesz być tu, to jest kamień milowy za pół roku albo za kwartał, żeby go osiągnąć, to musisz dokupić stanowisk, bo jeżeli tylko na przykład to może zrobić.
Mhm.
To jest oczywiście bardziej skomplikowane, trzeba się lepiej wgryźć w biznes klienta, ale też można mu pokazać, żeby, że, że, że jakby to, co może dokupić u nas, czyli na przykład rosnąć już tylko poprzez, nie wiem, właśnie seaty, czy godziny implementacji, czy godziny wdrożeniowe, czy godziny deweloperskie, może pomóc mu osiągnąć jego cele do przodu, tak?
Mhm.
No to jest takie troszkę bardziej sprzedażowe.
To w związku z tym wydaje mi się, tak, ale to w związku z tym wydaje mi się, że mam dwie takie całkiem fajne rady. Pierwsza jest taka, żeby spróbować zrozumieć albo podpytać klienta o jego cykl rekrutacyjny. Kiedy najczęściej są rekrutowani nowi pracownicy, kiedy są zatwierdzane plany rekrutacyjne, bo prawdopodobnie w tym czasie będzie można no, bardziej uderzyć o te dodatkowe właśnie miejsca w aplikacji.
Fajne. Super. Fajny pomysł.
A druga rzecz jest taka, że po prostu badać, czy w ram-, znać wielkość firmy klienta, o, po prostu. Bo jeżeli klient ma na przykład firmę wielkości, nie wiem, dwieście trzysta osób, to znaczy, że on tych zespołów supportowych, tych produktów nie ma nie wiadomo ile. Jest tego na przykład jeden zespół konkretny. Ale jeżeli pracujemy już z dużą organizacją, która już idzie w tysiące, to znaczy, że oprócz naszego zespołu, który korzysta z naszej aplikacji, można przytaszczyć do nas jeszcze inne zespoły, więc jeżeli uda nam się zrobić tak, żeby ten nasz główny kontakt był takim ambasadorem marki, to być może on będzie chętny nas reprezentować przed innym zespołem, który ściągniemy i też zacznie ten inny zespół w ramach tej samej organizacji korzystać z naszego produktu czy usługi.
Mhm.
Tylko czy to jest praca C S M-a?
Na przykład.
To chyba bardziej jest takie, że powinienem dać znać chyba na przykład account managerowi czy sprzedawcy, spuścić, że tak powiem, sprzedaż ze smyczy, macie, to już jest przygotowane, działajcie.
Wiesz co, to dla mnie to jest ownership C S M A, natomiast jak to mówiłeś, to sobie tylko pomyślałem, że, że w, w dobrze poukładanej organizacji to powinny być projekty robione z działem sprzedaży razem. Bo, bo te skille sprzedażowe, tak jak powiedziałeś, skille i narzędzia, umiejętności i narzędzia nie, nie leżą po stronie C S M-ów, w związku z czym warto zaangażować na pewnym etapie sprzedaż, nawet jeżeli ownership i ten proces jest w głowie C S M-a bardziej. Ale wiesz co, to już kończąc ten temat, jeżeli pozwolisz, to chciałbym to taką refleksją zakończyć, niezależnie już od tego, gdzie ta sprzedaż, ekspansja i odpowiedzialność za koszta, a odpowiedzialność za zysk leży w przypadku C S M-ów. Moja refleksja jest teraz taka, że jeszcze dwa czy trzy lata temu, jakbyśmy o tym rozmawiali, to na pewno mielibyśmy kilka wizji gotowych, gdzie C S M w ogóle nie dotyka ekspansji i sprzedaży.
To prawda.
Gdzie zamyka się na walce z churnem, może retencją, ale już na pewno nie na, na upsellu. I te, to, to upsellowanie byłoby kontrowersyjne. W tej chwili już nie jest kontrowersyjne i w tej chwili no te, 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 ta praca succesowa zdecydowanie ewoluowała w kierunku no, realnych, takich owskaźnikowanych zysków dla organizacji.
Ale też wydaje mi się, że w kierunku takiej bardziej świadomej sprzedaży, skoncentrowanej nie na wciskaniu, tylko na takim dogłębnym faktycznie rozumieniu potrzeb klienta.
Mhm. To prawda.
I jeszcze tak, taka końcowa myśl dla mnie, że to oznacza, tak, tak wracając do tego, że, że powiedziałeś, że się musimy uzupełniać ze sprzedawcami tymi, tymi umiejętnościami, to najczęściej C S M-owie mają, może nie chcę użyć słowa problemy, ale jakieś wyzwania komunikacyjne albo sprawy do załatwienia, które chcą od na przykład deweloperów albo od sprzedaży.
Chyba tyle.
I to jest właśnie taki, taki ruch w stronę tego, że musimy być jednak z tą sprzedażą dosyć dobrymi przyjaciółmi. I chyba tym takim pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć. Co myślisz?
Optymistyczne. Ja w pełni się zgadzam. Zresztą już mam pomysł na następny odcinek na temat roli sprzedaży w komunikacji C S M-owej.